Witajcie kochani na kolejnej wyprawie. Witam Was serdecznie. Dzień dobry, cześć i czołem. Jestem na Harper's Island. Nie byłem tu już chyba dziewięć miesięcy, więc postanowiłem, że wyskoczę sobie z domu na dwie godziny, bo już szału dostawałem. Musiałem coś zrobić z aparatem, a że jestem już po pracy i mam wolny wieczór, popołudnie, że tak powiem, więc wyskoczę tutaj lokalnie i poobserwuję, co tu jest. Jest dosyć wietrznie dzisiaj i jest przypływ, więc nie mam pojęcia, co się da sfocić. Celuję tutaj bardziej w mniejsze ptaki, te, w tą drobnicę, niż w te tutaj na, na, na tych bagnach, na tym bajorku, bo czatownie generalnie są tak zrobione, że są wysoko dosyć nad wodą, są fajne do obserwacji, ale do fotografii no trochę beznadziejna sprawa. Więc dobra, zapraszam Was na odcinek, mam nadzieję, że coś wyjdzie, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Idziemy, może uda się coś dzisiaj fajnego sfocić. Zajrzałem tutaj na szybko do czatowni. Porozglądam się, czy coś tutaj można zaobserwować. Pełno mew tam w oddali sobie, że tak powiem, odpoczywa. Generalnie nic się nie dzieje. Tutaj mamy jaskółki jakieś latają, ale nie wiem, czy, czy zostanę z nimi tutaj. Zaraz pomyślimy. A jak nie, to mam krótki spacer po prostu, żeby właśnie... Ale tutaj fajnie teraz. Coś te mewy wystraszyło. No i dobra, jakaś tam fotka padła. I, albo parę nawet. Z fajnej sytuacji z mewami. Jak to wyjdzie, zaraz zobaczę sobie na kompie. Idę dalej. Mega tu zarosło. Byłem tu chyba ostatnim latem w ogóle, tak mi się wydaje. Czy nawet jesienią, na chyba kląskawkach. I fajnie by było dzisiaj kląskawkę też zobaczyć. I ją sfocić jakoś. Yy, zobaczymy, co, co tutaj to miejsce przyniesie. Nie wiem, czy wiatr będzie sprzyjał właśnie fotografowaniu tych małych ptaków. Ale może, kto wie, nie wiem. W każdym razie fajnie wyjść z domu na chwilę przynajmniej z aparatem i coś pofocić. Jak widzicie, ja nawet nie wziąłem plecaka, nic, zapasową baterię do kamery, do vlogowania. I tyle. Dobra.
Rozglądam się, popatrzę i może uda się coś jeszcze tutaj fajnego wypatrzeć. Jak widzicie, za mną prace trwają, a my idziemy do części, w której zaczyna się świat małych ptaków. Znaczy mam taką nadzieję, <laughs> bo inaczej nie wiem. Wiatr się zrywa coraz mocniejszy, wam powiem. Masakra. Ale nie poddaję się. Ważne, że nie leje, to jest najważniejsze. Czas spędzony naturą to jest druga rzecz najważniejsza dla mnie, więc idę dalej. Tu jak widzicie zaczynają się, zaczyna się taka łąka. I wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim, że nikogo tu nie ma. Byłem, przyjechałem tu, nikogo nie było na parkingu, więc fantastycznie. Więc teraz sobie tutaj pięknie, samotnie pobuszuję. I mam nadzieję, że jakieś ptaki maleństwa się tu uda wychwycić. Jeszcze dobrze tutaj się nie rozpłaszczyłem, a mam tu przed sobą kląskawkę, co jest fantastyczne. I powiem wam, że uwielbiam, jak fokusuje Olympus O M System. Naprawdę to jest, wykrywanie ptaków jest miażdżące. Świetny mały ptak. Naprawdę lubię, lubię go fotografować. Kląskawki. Naprawdę fajny, fajny ptaszek. Tam gdzieś w oddali słyszę drugiego. O, właśnie mi tu podlatuje i pozuje pięknie. Więc tak sobie siedząc, focę. Więc jeżeli kiedykolwiek yy, chcecie focić kląskawki w Irlandii, zapraszam Was do hrabstwa Cork na Harper Island. Właśnie tutaj, gdzie się znajdujemy. I po prostu sobie przychodzicie na spacerek i je focicie. Fantastyczna sprawa. Myślałem, że ten wypad będzie taki, taki, nie wiem, jakiś dziwny, że może nic się nie uda sfocić. Ale po raz kolejny to miejsce nie zawodzi właśnie, jeżeli chodzi o kląskawki i małe ptaki.
Nie wiem, czy mnie widać, ale można powiedzieć, że mam tu sesję z właśnie kląskawkami. Mam tu parkę, która świetnie się czuje w moim towarzystwie. Widać mnie? Ostrzy to? Cholera. Dobra. Jeszcze coś sfocę i zawijam.
No i dobra, łobuzy. Jak dla mnie to chyba już wystarczy dzisiaj. Kląskawek, naprawdę świetne dwie godziny tutaj z nimi. Pozowały fantastycznie, idealnie wręcz. Pobawiłem się trochę też Pro Capture oczywiście. <clears throat> Oczywiście mogliście to zobaczyć wszystko na zdjęciach już teraz. Eee, ja czmycham do domu. Widzę się z wami na kolejnej wyprawie. Mam nadzieję, że też fajnej, mega ciekawej, może z jakimiś ptaszorami. No i zobaczymy, jak to wyjdzie, co dalej i kiedy. Dobra. Nie przedłużając, dzięki jeszcze raz, że byliście ze mną na tej wyprawie, na tej krótkiej, szybkiej wyprawie. Yy, dla mnie bomba, mam nadzieję, że wam się też podobało. Yy, jak coś, to łapki w górę i komentujcie oczywiście. Bardzo lubię czytać wasze <laughs> komentarze i, i zawsze staram się na nie wszystkie odpowiadać. Więc dobra, trzymajcie się. Na razie, do następnego razu, gdzieś tam. Na razie, hej, hej.